Miłosz, przede wszystkim gratulacje. Jakie emocje są teraz w tobie?
We mnie jest no, niesamowite oczywiście szczęście. No i bardzo też, no bardzo się cieszę, że ten występ, tak bardzo się udał. Dziękuję bardzo orkiestrze też, że ze mną zagrała. No i ogólnie cały mój udział w tym programie naprawdę był niesamowitą przygodą i będę wspominać do końca życia. No też jestem w szoku, że zwyciężyłem, ale naprawdę bardzo się cieszę.
A spodziewałeś się, że wygrasz, czy może były chwile zwątpienia przed ogłoszeniem werdyktu?
Myślę, że przed ogłoszeniem werdyktu to już był po prostu stres nawet z samego faktu, że już tam jestem. No więc no to już nawet się nie da opisać tego uczucia.
Ale przede wszystkim jesteś faworytem widzów, co oczywiście pokazał dzisiejszy finał Mam Talent. Masz w dłoniach ogromną kasę, co z nią zrobisz?
No jeszcze naprawdę o tym nie myślałem, ani nie spodziewałem się, przy tym bardziej tego, że wygram ten program. No i jeszcze naprawdę myślę, że na pewno to bardzo pomoże w dalszej rozwijaniu tej działalności mojej artystycznej, no więc bardzo się z tego powodu cieszę.
Mimo że to koniec programu, to przede wszystkim na pewno początek twojej wielkiej kariery. Na pewno będzie o tobie głośno już za chwilkę w sieci. Powiedz mi, jakie masz nastawienie do showbiznesu? Czy może się boisz, czy ekscytujesz tą przygodą?
I właśnie myślę, że dzięki temu programowi naprawdę otworzyły się przede mną nowe możliwości, no i z tego powodu bardzo się cieszę.
Okej, jak będziesz świętował wygraną?
Nie wiem.
Jeszcze nie ma planu w takim razie. Czy może z rodziną, czy z przyjaciółmi, czy z orkiestrą swoją?
No nie wiem, no naprawdę jeszcze, no bardzo się cieszę, na pewno myślę, że no będzie można, no będę się cieszył bardzo z tego, no święto, no jeszcze zobaczę, naprawdę nie wiem.
Powiedz mi, jak zareagowali twoi koledzy, koleżanki ze szkoły na wieść o tym, że bierzesz udział w Mam Talent?
Odbiór był bardzo fajny też. Dużo, dużo moich osób, moich znajomych, przyjaciół do mnie, na mnie też wysyłało SMS-y, wiem to, bo mi mówili. No i też trzymał za mnie kciuki, dlatego się bardzo cieszę.
Okej. A powiedz mi, z którym z jurorów najlepiej się dogadywałeś? Kogo najlepiej zapamiętasz?
Myślę, że jako jury, no to szczerze, no to tak, myślę, że tak wszyscy naprawdę też bardzo miło odebrali mój występ. Cieszę się z tego powodu, no ale myślę, że naprawdę te wspomnienia zostaną do końca życia.
No pewnie, że tak. Obejrzysz swój występ?
Obejrzę, tak, myślę.
Kochany, dziękuję ci bardzo za rozmowę i wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.